Obrócę Wam. O, na pewno dobrze będziecie widzieć, bo to już będzie na pewno ten. Jak widzicie tutaj, filmik zaraz będzie z podwójnymi rolkami. To jest pojedyncza rolka dociskająca drut. Na co trzeba zwrócić uwagę? Na to, żeby ta tutaj na górze tak. Da się to na dole? A, da się. Zaraz Wam pokażę. Wykręcimy. Tu też trzeba dobrze te rolki dobrać, bo te rolki generalnie są... O, patrzcie, ona nie wyjdzie ta na dole. A nie wyjdzie. No, widzicie. Generalnie tu jest pokazane. Zbliżę Wam troszeczkę. 0,6 z tej strony, czyli ten rowek jest na drut 0,6, a ten drut jest na 0,8. Czyli nawet ja na dzień dzisiejszy mam źle dobraną drut do rolki, nawet nie zwróciłem uwagi, myślałem, że to jest na 1 i 0,8, ale mam tylko 0,6 i 0,8. Generalnie powinno się dobrać rolkę taką, jak ma się